Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jest z nami wieloletnia klientka klubu sportowego Paco, Anna Czarnota. Aniu, rozmawiałyśmy już kiedyś na temat Twoich treningów, Twoich suplementów, diety, którą trzymasz.
Mhm.
Widać, że Twoje ciało nadal się zmienia i nadal wygląda coraz, coraz lepiej.
Mm, No tak, no nadal e, od tamtej pory, co rozmawialiśmy, to oczywiście rozmawiałyśmy, e, to nie zmienia się tutaj e, w moich e, poczynaniach e, ku lepszemu wyglądowi. E, Nadal stosuję dietę, nadal regularnie ćwiczę i stosuję suplementy. Ym, Nic, nic się nie zmieniło i, i do przodu.
Powiedz, jakie suplementy stosujesz w tym momencie?
Trzeba.
To samo, czy, czy zmieniasz jednak odżywki?
Mm, To tam od czasu do czasu sobie tam zmieniam, jeżeli chodzi o jakieś takie spalacze e, tłuszczu, prawda? Żeby, żeby lepiej się wypocić. E, to s- tak sobie zmieniam czasami karnitynę, czasami e, termospidy, e, różnie. Tutaj sobie akurat zmieniam. A tak poza tym to podstawa to aminokwasy i H M B. Także wszystko jest tak jak, tak jak było.
A po treningu?
E, A po treningu aminokwasy, H M B, węglowodany, e, białko. No i, i cały czas, e, że tak powiem, czytam, e, poznaję swoje ciało bardziej i różne tam takie metody diety na sobie stosuję i wiem, co jest dla mnie najlepsze, ale to z czasem przychodzi.
Różne metody diety, ale polecane bardziej przez trenerów, czy raczej szukałaś sama, próbowałaś na sobie i e, twierdziłaś tak, to jest dobre, albo nie, to jednak nie jest dla mnie?
Mhm. Znaczy, no to metodą prób i błędów. Y, Też tutaj konsultowałam się z trenerami z Paco. E, ale tak w sumie tak człowiek sam, sam na sobie i wie, co dla każdego jest, y, mm, dobre, dobre. Mm, każdym, każdy organizm jest jednak inny. Na jednego będzie, e, dobra jedna dieta, dla drugiego inna dieta i ja próbowałam sobie tak według siebie sama, sama sobie po prostu. E, poza tym, Tutaj tam ostatnio odkryłam jakąś tam dużą rolę e, insuliny, bo tutaj, e, że tak powiem, wcześniej e, trochę nie zwróciłam na to uwagi. E, I w tej chwili jakoś tak spożywam dietę o e, niskim indeksie glikemicznym i to jest w sumie najlepsze w tej chwili, nie? To tam troszkę się zmieniło. Inne e, produkty jakieś wprowadziłam, no cały czas coś tam się kombinuje, ale rzeczywiście, no to jest, to jest, no człowiek sobie musi wielu rzeczy odmawiać, no.
Słodycze i nie tylko, a na pewno ciągnie, prawda?
Słodycze, tak. No zależy, no ciągnie, no nie oszukujmy się. Ciągnie czasami. No tam od czasu do czasu można sobie pozwolić na jakieś tam małe co nieco. Ale, e, no ale jakoś tak umiarkowanie. Właśnie ten jeden dzień w tygodniu, żeby się tak nasycić węglowodanami, to jest taki, taka rozpusta, jak ja to mówię.
Dzień rozpusty. Powiedz, robiłaś sobie jakieś badania, jeżeli chodzi o, o twoje zdrowie, jak, jak w tym momencie, jak w tym momencie to wygląda?
Mhm, mhm. To znaczy wyniki, e, wyniki w ogóle badań e, są bardzo dobre, jeżeli chodzi o jakieś tam różne e, badania morfologii, biochemii i tak dalej, i tak dalej, to wszystko jest w normie, cholesterol, e, no bo w sumie co, no jem jakieś tam wszystko pieczone, gotowane, e, i, i to ma też duży wpływ. Hemoglobina też jest w porządku, więc no różnie to bywa. No też wiadomo, że y, wygląd i, mm, i w ogóle samopoczucie też zależy od jakichś tam innych czynników. Jeżeli jest dużo stresu, a ja mam bardzo dużo stresu teraz, to wtedy wydziela się kortyzol, który sportowcy bardzo go nie lubią i wtedy jest jakoś tam gorzej, e, ten. To pomimo stosowania diety, e, no nie, nie uzyskuje się e, efektów, które, które człowiek chciałby osiągnąć, nie?
No na pewno, ale wprowadzenie ogólnie diety w swoje życie to na pewno jest dużo zmian, no i troszeczkę wysiłku. Jak to u ciebie było z tym wprowadzeniem diety? Dlatego, że to nie było tak na raz, a na pewno jakoś stopniowo i małymi krokami.
No nie.
Ciężko było na początku się przyzwyczaić do tego innego, zdrowszego żywienia?
No pewnie, że ciężko, ale w tej chwili to jest, y, to jest tak, taki sposób na życie po prostu. Bardzo dobrze się czuję i tak jak kiedyś ktoś tam mądry powiedział, że no na efekty mm, trzeba bardzo mocno pracować i się uzyska to, co się, co się chce uzyskać. No ale to jest, mówię, kwestia naprawdę tru-, wyrzeczeń wielu, wysiłku i No i właśnie, no mówię, innych czynników, wsparcia też. E, tutaj, tam w klubie, w domu, że, że, że wiesz, mm, stosuje się dietę i nikt z domowników nie mówi, o, je co innego, wariatka jesteś. Nawet już wielu moich znajomych się przyzwyczaiło do tego, że jem, przychodzę wieczorem i mm, nic nie jem, bo już jestem ten, więc każdy się już tam przyzwyczaja, nie patrzy jak na wariatkę jakoś, że o, jakieś ten. No to, to jest taki sposób na życie, nie? No każdy ten, każdy sobie obiera jakąś tam drogę. Nie wyobrażam sobie teraz już jakichś takich mm, innego sposobu w ogóle na życie. No, to wchodzi w krew.
To na pewno wchodzi w krew dieta i trening.
Trening.
To jest na pewno dobre połączenie i lepsze połączenie niż tylko sam trening, prawda?
No oczywiście, bo bez sam trening po prostu nie daje nic, bo już to przerabiałam. Chodziłam cały czas, regularnie ćwiczyłam, ale nie stosowałam tak naprawdę z ręką na sercu diety, coś człowiek sobie podjadał, jakieś tam Nesquiki na przykład chrupał, albo inne tam ten, no po prostu podjadanie. A teraz się przekonałam, że y, trzeba jeść regularnie co dwie godziny i właśnie to powoduje, że się spala tkankę tłuszczową, a nie jak inni y, twierdzą, że y, głód jest najlepszym sprzymierzeńcem do odchudzania. To jest, działa wręcz odwrotnie, nie? Trzeba jeść i trzeba jeść przed treningiem i koniecznie po treningu, bo to potem wszystko się odkłada. Tłuszczyk. No, także regularne jedzenie po prostu.
A jak w tym momencie wygląda twój trening? Troszeczkę się zmienił, czy nadal masz e, takie same ćwiczenia?
Tak.
Czy, czy trenerzy jednak pomagają ci w tym, żeby no, ten trening wyglądał jednak dobrze i żeby się zmieniał?
Inaczej. To znaczy, no musi się trening zmieniać, żeby tam e, w tej chwili właśnie trenerzy, mm, mam tutaj karteczkę e, i tak co cztery tygodnie sobie zmieniamy, bo jednak te ćwiczenia na określone partie mięśni muszą być zmieniane. No wiadomo, że są to te same partie, ale inne ćwiczenia, żeby... I wtedy jest lepszy efekt po prostu. Tak samo, no i na każdym oczywiście treningu brzuch i, i grzbiet, co jest podstawą po prostu. Ale zmieniam za każdym razem, co cztery tygodnie.
Ile zrzuciłaś?
Mm, Oj, no zdychę.
W ciągu jakiego czasu?
Długo. Mm, Z półtora roku. Z półtora roku. Bo to, to mm, oj, używałam, znaczy stosowałam jakieś tam diet, y, cud, jakieś kopenhacje, żeby tam szybko, ale to jest, to jest bez sensu i nikomu nie polecam. To jest, y, lepszy efekt daje długotrwałe, a monotonne, ale cierpliwe czekanie i, i stosowanie ten, naprawdę to jest dużo zdrowsze i daje le- potem lepsze efekty. Tylko że całą sztuką w tym wszystkim to jest utrzymać to, co się osiągnęło. No ale jak na przykład człowiek e, tak sobie e, ma ochotę na coś słodkiego i pomyśli sobie, ile przetrze, tak to wygląda.
A ty w tym momencie już utrzymujesz, prawda? Bo waga, którą masz, no jest odpowiednia dla ciebie.
Tak. No, s- satysfakcjonuje mnie, aczkolwiek jest taki, człowiek jest taki, że więcej, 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 a może jeszcze trochę, a może jeszcze trochę, ale nie, no właściwie najważniejsze jest teraz, żeby to, to utrzymać, więc trzeba robić to, co się robi i, i ćwiczyć, tak jak dotychczas, no od czasu do czasu sobie na coś pozwolić, ale ja się boję, już powiem szczerze, sobie tak pozwalać, <laughs> żeby potem nie było zonka tak zwanego. Także
Aniu, dzięki za rozmowę. Wracaj do ćwiczeń i życzę dalszego powodzenia w doskonaleniu swojego ciała.
dziękuję bardzo i polecam wszystkim ten taki trening, dietę i właśnie tutaj e, klub w ogóle i suplementy i, i polecam, zapraszam. Dziękuję.